Dzień dobry, dzień dobry. Nie byłoby dnia, gdybym ja czegoś nie wymyśliła, moi drodzy. Ściągnę tylko nakładki. Tak, mam takie fajne okulary z nakładkami na magnes. Bardzo fajny bajer. Już od kilku lat takie kupuję i polecam każdemu, kto nosi okulary. Nie muszę wtedy kupować dwóch osobnych par, tylko mam po prostu jedne, więc gadżet niesamowity. Już Wam powiem, co wymyśliłam. 2 lata temu na jarmarku w Nikiszowcu, na Nikiszu w Katowicach, tak miałam powiedzieć, kupiłam takie karty Górny Śląsk z różnymi pocztówkami, jak to w dawnych czasach wyglądało. I tak mi się zrodził taki pomysł w głowie, żeby poodwiedzać te miejsca, które są na tych pocztówkach. I pierwsze miejsce, do którego właśnie dojechałam, zaraz będę wychodziła z samochodu, znalazłam takie fajne miejsce pod drzewkiem, więc super. Tak legalne, bo ja zawsze w legalnych miejscach zostawiam samochód. Zostawiłam samochód pod drzewkiem, będę szła teraz na spacer, pokażę Wam, jak to wygląda. To był też pałac Donnersmarcków. Jak wiecie, ja kocham ten ród, który zamieszkiwał tu w moich okolicach, między innymi Mały Wersal w Świerklańcu, który mieliście okazję już zobaczyć na pocztówkach, które Wam pokazywałam, bo niestety Mały Wersal już nie istnieje. Tak, pałac Donnersmarcków w Brynku nadal ma się bardzo dobrze. Jedynie co to nie jest udostępniany wewnątrz do zwiedzania, ponieważ tam aktualnie znajduje się szkoła. Patrzę na tą pocztówkę, bo on był zbudowany w 1829 roku, a przebudowany właśnie w latach 1905-1906, a pocztówka pochodzi z 1908 roku. I właśnie przejdziemy się teraz tam. Tam jest też obok, bo już raz byłam w tym miejscu, ale wtedy nie nagrywałam jeszcze filmików na kanał. Tam jest też obok park botaniczny, a jako że jest dzisiaj przepiękny dzień, to postanowiłam, że tu przyjadę, bo mam tutaj dość blisko, jakieś około 30 minut jazdy samochodem, więc już się tam przejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda. Więc pierwsza z kart z tej talii, którą tutaj mam, będzie wykorzystana. To mnie bardzo cieszy. Oczywiście liczę na to, że wszystkie uda mi się zobaczyć i tak dalej, miejsca z tych kart. No ale zobaczę, co wyjdzie w praniu. To zapraszam Was do oglądania i do usłyszenia. A, spójrzcie, tutaj jest internat, szkoła i kaplica. Tak to wygląda z zewnątrz. Ściągnę właśnie te nakładki przeciwsłoneczne. Ja wiem, nagrywam Wam też to pod słońce, więc możecie mało co widzieć. Tutaj był taki park. Tam jest już nowoczesny budynek. Ale jak widzicie, tutaj znajduje się szkoła, bo są właśnie opisane te obiekty, czyli sala gimnastyczna i tak dalej. Ale spójrzcie, jakie to jest cudo. No niestety, tak jak Wam też wspominałam, można to zobaczyć tylko i wyłącznie z zewnątrz. Ale jestem tutaj drugi raz i tak samo jestem zachwycona jak wcześniej. Teraz Wam to też pokazuję, żebyście Wy mieli okazję Popatrzeć, jak to wygląda. Fajnie, że budynek jest wykorzystywany. Oczywiście szkoda, że nie jest dostępny w środku do zwiedzenia. Chociaż jak tu jest szkoła, to pewnie mało co zostało. Przejdę się tymi schodami, po którymi kiedyś jeździły karoce. Ja zawsze mam takie wyobrażenie, jak jestem w takich miejscach, że zastanawiam się właśnie, jak to wyglądało w tamtych czasach. Zatrzymałam się na chwilę, żeby sprawdzić, czy się nagrywa, bo nie byłam pewna, bo tak jak wam mówię, mało co widzę teraz, bo jest pod słońce. Przepięknie to wygląda. Budynek internatu szkolnego, taka jest informacja na drzwiach. To jest internat Technikum Leśnego w Brynku. Cały czas idę tymi schodami. Przejdziemy się też tam, niebawem się wrócimy i przejdziemy się z drugiej strony, już Wam powiem czemu. Tam jest właśnie taka fajna kapliczka i fontanna przy niej. Tam wtedy sobie zrobiłyśmy z koleżanką sesję zdjęciową. Dzisiaj przyjechałam tutaj sama. Koleżanka pojechała w inne miejsce na wycieczkę, a ja się trochę bałam tej wycieczki, ponieważ tam jest spływ pontonami, a że ja nie umiem pływać, to mam taki później strach w sobie, że nie dam rady, że coś pójdzie nie tak. No, miewam takie myśli. Tutaj są też takie piękne schody. Ostatnio je właśnie też z koleżanką oglądałam. Przejdziemy też ten pałacyk wokół, bo nie po to tutaj przyjechałam, żeby tylko tak nagrać kilka urywków, tylko właśnie, żeby Wam to pokazać z każdej perspektywy. Spójrzcie, fantastycznie to wygląda. Zrobiłam sobie też właśnie zdjęcie, zatrzymałam Was na chwilę, żeby pooglądać. I teraz sobie przejdziemy właśnie tam, gdzie jedzie ten pan czy chłopak na rowerze, nieważne. To sobie pójdziemy z tamtej strony, z tyłu budynku. O, dokładnie tam. Ja znowu się zatrzymałam, żeby cyknąć fotki i tak regularnie będę robiła. To już Was nie będę o tym informować. Mówię tak w miarę cicho, bo tutaj się kręci też sporo osób. I też fajnie, bo miejsce jest wykorzystywane. O, i przejdziemy sobie tutaj bokiem. Tu jest właśnie ta kaplica, spójrzcie. Tu jest ta kaplica. A zaraz obok tej kaplicy jest taka, powiedziałam fontanna, a to jest chyba raczej nie fontanna, <laughs> już wam to pokażę. O, spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Tutaj sobie wtedy zrobiłyśmy z koleżanką sesję zdjęciową. Wkleję wam to zdjęcie. Pewnie właśnie w tym momencie, żebyście mieli okazję zobaczyć, bo też tu byłyśmy latem.
Donezmarkowie też potrafili budować i dbać oczywiście o te wszystkie zabytki. Wejdziemy sobie tymi schodami. Tam idzie takie fajne starsze małżeństwo z pieskiem za mną. Oczywiście budynek niszczeje, ale wiecie, jest wykorzystywany i nie martwię się zbytnio, bo najważniejsze jest to, że oni tu są, wykorzystują go i pewnie jakieś remonty w miarę możliwości na bieżąco przeprowadzają. To wejście też jest imponujące. Przepięknie to wszystko wygląda. Ja jestem teraz na takim tarasie, tam jest ten ogród. Weszłam tymi schodami. No i się nie umiem napatrzeć. Ja sobie zawsze w takich miejscach wyobrażam, jak te księżniczki wtedy musiały mieć fajnie, tu jest zejście. Niebawem nim zejdziemy do tego ogrodu botanicznego. Jak te księżniczki kiedyś musiały sobie tu spacerować. Przepięknie. Schodzimy teraz tymi schodami. Muszę sobie przypomnieć, bo byłam tu fakt faktem niedawno. Jak się szło do tego ogrodu botanicznego. Chyba trzeba było nawrócić tam na tamtą ścieżkę. O, tam widać, że jest biblioteka, bo są w oknach, widać regały z książkami. Przepięknie. Aż by się chciało uczyć się z nadleśnictwa, być nadleśniczym, żeby móc w tym miejscu przebywać. Ale ja już mam, wiecie, swoje lata, już studia skończyłam, magister mi wystarczy, nazywam to magazynierem. I to mi w zupełności wystarczy, jeżeli chodzi o moją pracę i o moją przyszłość.
Tam też po lewej stronie będą bardzo ciekawe budynki. Też oczywiście się tam przejdziemy. No i tu już jest strzałka, nie wiem, czy ją widzicie. Kierunek ogród botaniczny. I właśnie teraz mam dylemat, czy skręcić najpierw do ogrodu, czy przejść się tam. O, tu też jest fajny motyw do zrobienia zdjęcia, więc za chwilę zrobię. Spójrzcie, jak pięknie. Zdjęcie zrobione. Ja nagrywam nadal tym moim starszym Samsungiem, bo uważam, że jakość tych filmików jest bardzo fajna. I właśnie sobie dreptamy. Czekajcie, ogród botaniczny, tam była strzałka, dobra. No to idę tędy. O, jest dobra, druga strzałka, ogród botaniczny. O, bo mi łezki lecą. Zawsze tak jak mam, że jak wyjdę, a jest lekki wiatr, to od razu łzawią mi oczy. Mam nadzieję, że się nie rozmarzę, bo dzisiaj próbowałam z siebie zrobić człowieka i się trochę pomalowałam. O, tu chyba było przejście do tego ogrodu botanicznego. O, tam jakiś ptaszek sobie chodził. Tu kiedyś musiały stać jakieś posągi. Bo ostatnio właśnie jak tu byłam z koleżanką, to żeśmy też na ten temat sobie rozmawiały, że na pewno w tych wnękach coś stało. Fajnie, że się wyrwałam. Oczywiście miałam w domu co zrobić, bo też muszę nadgonić kilka rzeczy, tematów, ale stwierdziłam, że jest taka piękna pogoda, że nie ma co siedzieć w domu. Tam jest taka wieża ze zegarem, widzicie? Też to przejdziemy z drugiej strony i wam to pokażę. Ale najpierw ogród botaniczny, tak jak już ustaliłam. Ten budynek jest akurat, nie wiem, czy on tutaj już stał, czy jest odnowiony, ale wygląda bardzo fajnie jako zadbany. Okna powymieniane, więc wygląda to ślicznie. I tam mamy po prawej stronie ten ogród botaniczny. I tam jest też pewna ciekawostka, którą Wam chętnie pokażę, ponieważ pewne roczniki, które skończyły tę szkołę, również zostawiły swoje pomniki. I to też jest super. Ileś tam lat właśnie po maturze, po ukończeniu szkoły. Tam jeden z nich jest widoczny. Więc przejdziemy sobie ten ogród. Tu jest furtka. Zakaz wprowadzania psów. Obiekt monitorowany. Czyli pieski tutaj nie mogą chodzić. To te małżeństwo tam z tym piesiaczkiem fajnym. Oj, przepraszam, nie chciałam. Nie wiedziałam, że to jest takie ciężkie. Tam jest taka piękna altana. Słychać ptaki. Mam nadzieję, że ja ich wam teraz nie zagłuszam.
O, pamięci inżyniera Henryka Edera, założyciela ogrodu botanicznego w Brynku. Wdzięczni uczniowie, Brynek, 5 czerwiec 1998 rok. Ja wam to nagrywam, czytam i pokazuję wyżej, przepraszam. To jest ten napis. O, tu też ostatnio spacerowałam z koleżanką. Coś już mają posadzone, bo koncepcja jest bardzo fajna. Właśnie na taki ogród. Pięknie. Ja chodzę po tych kamykach, może nie do końca mam odpowiednie buty, ale to są już takie buty do scharatania, jak ja to mówię, więc się nie przejmuję, jak coś się tam z nimi stanie, bo już ja mam parę lat. To tak właśnie buty kiedyś, jak były z Laseckiego kupowane, to one bardzo długi czas wytrzymywały. Teraz jakoś tak pogorszyła się jakość, mam takie wrażenie tych butów. Teraz człowiek nawet jak próbuje je zdeptać do końca i zniszczyć, to nie jest to możliwe do wykonania. I tam będziemy się kierowali, jak dobrze pamiętam, do takiego też oczka wodnego. I tam jest też taka super ławeczka, więc już się tam przejdziemy. Tu jest koniec ścieżki, ale tam jest następna, wyłania się z tyłu. O! Tam najprawdopodobniej róże będą albo były posadzone, bo tak to wygląda. O, tu kolejna furtka. Ładnie te bramy wyglądają, one są takie zielone i się idealnie wpasowują tutaj w to otoczenie. O. Tak, coś tutaj kombinują, widzicie? Coś jest poprzekopywane, przygotowane. I tak to wygląda. Dobra, nim dojdziemy do tego oczka wodnego, to jeszcze się przejdę. O, tu są jakieś informacje odnośnie drzewek, kwiatów i krzewów, które tu są posadzone. To przejdę się jeszcze do tej altany. Póki nie ma tutaj nikogo. Ja też właśnie tak sobie pomyślałam, że wzięłam plecaczek i tak mi ciężko z tymi dwoma telefonami. W sensie jest to trochę nieporęczne. Więc następnym razem sobie będę brała tą swoją saszetkę, którą właśnie w tym celu kupiłam, a siedzi sobie teraz grzecznie w domu, zamiast ją wykorzystywać. Jak dobrze pamiętam, to tu ostatnio była woda. I coś się z tą wodą stało, bo wyschła. No. No, już niewiele zostało po prostu tej wody. A tu było bardzo dużo żabek.
No, ta woda była tak jak widzicie, nie wiem jak to się nazywa, to urządzenie, które tam wystaje, to ta woda właśnie była mniej więcej w połowie tego urządzenia. Jak tu byłyśmy ostatnio z koleżanką, a teraz jest sucho. Nie wiem, albo będą coś kombinowali i specjalnie tą wodę, chciałam powiedzieć, wyciągnęli. Specjalnie się pozbyli tej wody, albo co. To jeszcze zobaczę to drugie oczko, które tutaj było. Sama jestem ciekawa, co się z tą wodą stało. No, tak się teraz zastanawiam. Ja też dzisiaj specjalnie poprosiłam mamę, żeby mi nie zostawiała obiadu, bo zjem sobie coś w trasie. Bo wstałam niestety za późno, ale w sumie wyspać też się czasem trzeba. Miałam ambitny plan być tutaj rano, a jestem po południu. O, i tutaj mamy rododendrony. O ile nie pomyliłam. Jeżeli pomyliłam, to oczywiście śmiało mnie poprawcie, bo ja niestety na roślinach się nie znam, ale według mnie to są rododendrony. Pięknie wyglądają. Tam jest inny kolor. Przepięknie. I tutaj też była woda ostatnio. Ojoj. Co tutaj się porobiło? Tam żeśmy sobie z koleżanką też robiły zdjęcie, bo tam jest taka ławeczka. Już tam idziemy. Tu nie ma nigdzie wody. Tu jeszcze Wam pokażę te kwiaty. O, z takiej perspektywy. No powiem Wam, że tu coś poszło nie tak. Tędy żeśmy szły tą ścieżką w prawo. To nie jest ta ławeczka, co Wam mówiłam. Jest jeszcze jedna w głębi. Oj. Albo tędy się szło, czy tamtędy? Chyba ja coś poknociłam. Tak, ja coś poknociłam. Jak zwykle zresztą. Mimo że byłam tu parę miesięcy temu. Albo tu się jednak gdzieś jeszcze przechodziło. Bo to była jeszcze jedna taka ławeczka, gdzie myśmy sobie z koleżanką robiły zdjęcia.
Teraz mnie myli to, że tutaj nie ma nigdzie wody. Widziałam ją z tamtej strony. Teraz nie potrafię jej zlokalizować. Takie są właśnie ze mną wycieczki. Coś pamiętam, ale żeby sobie przypomnieć, gdzie to było, to już ciężko. Tam nie ma co iść, tam jest też główna droga, nawet słychać samochody, więc nie ma co tam iść. Jak coś, to też w samochodzie mam książkę, bo też się przygotowałam na zasadzie, że jak będę chciała gdzieś sobie odpocząć, to przy książce w sam raz. No i co? To była woda i nie ma. Dlatego teraz mi ciężko zlokalizować tą ławeczkę. No dobra, wszystkie oczka wodne wyschły. Tam jeszcze spotkałam to starsze małżeństwo, oni tutaj weszli jednak z tym pieskiem. No ale spokojnie mnie to oceniać, to taki starszy, mały piesek, więc szkody nie narobi żadnej. Ja będę teraz wychodziła z tego mini ogrodu botanicznego i Wam pokażę tą pozostałą część budynków. Znowu poleciałam z tą furtką, ale już Wam tego nie nagrywałam, bo nie chciałam się zbłaźnić. Teraz przejdziemy znowu obok tego samego budynku, żeby się przedostać na drugą stronę. Pokażę Wam tą wieżę z tym zegarem. Jak mieszkacie gdzieś w okolicy albo będziecie tutaj gdzieś, to ja Wam polecam też wcześniej sobie spisać te miejsca i też przyjechać. Nie potrzebujecie na to dużo czasu, a możecie poznać fajne, ciekawe miejsca przy okazji pobytu w moich okolicach. Wróciłam do tego białego budynku, tak się zastanawiam, jak tam teraz mieszkają ludzie, to ja im zazdroszczę, że oni mają tak fajnie blisko park. Przeszłam z drugiej strony tego budynku. Mam takie wrażenie, ale nie jestem pewna, że tu być może kiedyś były stajnie, bo tak to mniej więcej wygląda. Tam też fajne budynki. Ale widzę, że samochody tu stoją, więc pewnie one są zamieszkałe i super. Patrzcie, nie myliłam się. Tam jest konik i podkowy. Mam nadzieję, że to widzicie, bo znowu stoję pod słońcem. Jest podkowa i jest konik. Więc jednak to były stajnie w dawnych czasach.
O, a tam jest ten budynek z tą wieżą. Tutaj mamy warsztaty przy Zespole Szkół Leśnych i Ekologicznych w Brynku. Przejdziemy się tą bramą. I tam jak szłyśmy jeszcze kawałek wtedy z kumpelą, to tam też były takie budynki, ale już bardziej zaniedbane. No i też tam ktoś mieszkał, więc też przepiękny budynek, więc przejdę wspólnie z wami ten kawałek, żeby wam to jeszcze podczas wizyty tutaj pokazać. Zakaz zbliżania się do wody, której nie ma. Ja nie wiem, co się z tą wodą tutaj stało. Aż mnie to teraz zaniepokoiło. Przecież to były wszędzie stawy. Takie fajne oczka porobili. Nie wiem, może jest taka susza? No jest to bardzo niepokojące, bo pięknie to wtedy wyglądało. Ja z tego miejsca, jak wtedy byłam z kumpelą... Oj, mucha jakaś mi siadła. Powsadzam wam te zdjęcia, powklejam do filmiku. Tak miałam profesjonalnie powiedzieć, nie powsadzam, tylko powklejam. Ale okej. Dzisiaj mam fajny humor, wyspałam się. Jestem w fajnym miejscu. Takie wycieczki, wiecie, samotnie też są super. Można sobie spędzić czas, przemyśleć pewne rzeczy, więc nie ma źle. No i zbliżamy się do tych kolejnych zabudowań. Szczerze mi to zabudowanie, które tutaj widzimy po prawej stronie, przypomina trochę domki w Anglii. Jak miałam okazję być, to właśnie one też są takie często pozarastane. I pięknie to wyglądało. Tu niestety ten budynek niszczy. Widzicie, tu wybite okienko, tam zamurowane na tej wieżyczce. Więc tutaj coś poszło nie tak. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Może coś tu w końcu zaczną robić. Chociaż widzę, że uporządkowali, bo jak byłam tu wtedy, to było tutaj bardzo dużo śmieci, więc zaczęli coś tu działać. A tam nie będę wam dalej nagrywać, bo tam najprawdopodobniej była kiedyś leśniczówka, a teraz tam ktoś mieszka. Nie wiem, czy dalej leśniczy z rodziną, czy ktoś inny, ale jest to teren prywatny, więc nie chciałabym nagrywać ich miejsca zamieszkania. Bardziej mnie właśnie ciekawiła ta część budynku, która, jak widzicie, jest opuszczona i w takim stanie, no niezbyt, niezbyt fajnym.
Mam nadzieję, że ktoś się tym finalnie zaopiekuje, chociaż tam w tamtej wieżyczce, widzicie, są okna wymienione. Więc coś się tu zaczyna dziać. Idzie ku dobremu i oby tak było. Pięknie wygląda ten budynek z tym bluszczem. Wiadomo, że bluszcz to też równa się robaki, które później wchodzą przez okna i cały czas są na tej ścianie i to też niszczy w dłuższej perspektywie czasu ten budynek, no ale coś za coś. Coś za coś. No i co? Powoli kończy się moja i wspólnie nasza wycieczka. Jeżeli chodzi o Brynek. Ja będę szła do samochodu. Tutaj się raczej nie zatrzymam na dłużej. Oczywiście bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Z mojej perspektywy kolejne miejsce, które miałam okazję Wam pokazać. I jak widzicie, wracam tą samą ścieżką. Tam jest właśnie ta wieża z tym zegarem. Przepięknie to wygląda, więc jeszcze zrobię sobie zdjęcie na pamiątkę. I jadę dalej, bo dzisiaj mam jeszcze w planach zwiedzić dwa inne miejsca, a filmiki Wam podzielę, żeby były tematycznie. No to co? To wszystko na teraz. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!